Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie w słuchowisku, serdecznie w słuchowisku politycznym Stan Wyjątkowy. Pani redaktor Renata Grochal, Andrzej Stankiewicz, kłaniamy się nisko.
Dzień dobry.
Wreszcie padli sobie w ramiona. Ileż to miesięcy relacjonowaliśmy Państwu te wszystkie zwroty i meandry porozumienia politycznego między Szymonem Hołownią a Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. Zaraz się zastanowimy, dlaczego wreszcie się dogadali, bo to widmo Donalda Tuska krążące nad nimi skłoniło ich do zacieśnienia współpracy. Prezes Kaczyński wraca, ale nie jest to powrót udany. Widać wyraźnie, że współpracownicy skłonili prezesa do zbyt szybkiego jednak ze względów na wciąż poważne problemy zdrowotne powrotu i Kaczyński zawiesza aktywność, ale zanim zawiesi swoją aktywność na parę kolejnych tygodni, to pokazał nam fantastyczne wyniki gospodarcze, swoją słynną niebieską teczkę, którą tak się przypadkiem składa, odnalazł też Donald Tusk. Wiem, że brzmi groteskowo, ale tak właśnie to wyglądało. Ale jednocześnie mamy pewien dysonans, bo prezes przyznał, a my skrupulatnie śledzimy jego wystąpienia, odwrotnie niż przez cały dotychczasowy czas. Przyznał, że nie poradził sobie z inflacją. Rusza śledztwo w sprawie afery taśmowej na nowo. Czy ono ma dopaść Donalda Tuska, czy to jest inicjatywa PiSu, a może inicjatywa Solidarnej Polski, która zresztą zmienia nazwę. A na koniec, drodzy Państwo, długi weekend i Daniel Obajtek, który mówił, że on w żaden sposób nie może obniżyć cen paliwa, dlatego że one są tak niskie, że on wszystko dla państwa i dla Polski właśnie obniżył ceny paliwa. Czyli jednak nas przez ten czas naciągał. Zapraszam na Stan Wyjątkowy.
Andrzej Stankiewicz, Dominika Długosz, Kamil Dziubka, Renata Grochal. To jest Stan Wyjątkowy.
Drodzy Państwo, dzisiaj jest naprawdę dobry dzień. Nie tylko dla naszych ugrupowań, ale myślę, że i dla Polski po prostu, jakkolwiek patetycznie by to nie brzmiało. Dwa ugrupowania demokratycznej opozycji zdecydowały, że to jest ten moment, w którym trzeba razem wkroczyć na wspólną drogę, zbudować coś, o co tylu ludzi, Polaków, wyborców pytało nas, prosiło, na co czekało. Trzecią drogę w polskiej polityce. Ja pamiętam, kiedy szedłem do wyborów prezydenckich w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to był mój cel. Zbudować trzecią drogę, którą bezpiecznie mogliby poruszać się wszyscy ci, którzy nie odnajdują się po dwóch stronach polsko-polskiej wojny. Ci wszyscy, którzy potrzebują po prostu spokoju, nadziei, szansy na to, że ich życie wreszcie będzie mogło toczyć się w tych kolejnach, które sami wybrali.
Szanowna Renato, Szymon Hołownia zaczął od wielkich słów, ym, tworzą z Kosiniakiem trzecią siłę, zmienią oblicze polskiej polityki.
Dogadali się wreszcie, zajęło im to wiele, wiele miesięcy. Czy to jest projekt ratowania się przez dwie partie, które mają problemy sondażowe, czy to jest realnie projekt formacji, która po wyborach może zdecydować, kto będzie rządził?
To jest projekt ratunkowy, dlatego że obie te partie w ostatnich y, sondażach mają bardzo słabe wyniki. P S L od jakiegoś czasu właściwie y, oscyluje wokół progu wyborczego. Szymonowi Hołowni spadło poparcie z dwudziestu procent do siedmiu, ośmiu. Oni oczywiście twierdzą, że mają nawet ponad dziesięć, ale sondaże tego nie pokazują. I Hołownia postanowił się po prostu ratować, bo nie wiem, czy gdyby chciał sam kandydować, to nie podzieliłby losu lewicy z dwa tysiące piętnastego roku i mógłby się znaleźć pod progiem. Więc tutaj to jest projekt, projekt ratunkowy. Natomiast mnie rozbawiła ta umowa koalicyjna, którą oni podpisali.
Oto ona, drodzy Państwo.
Taka, tak, bardzo szczegółowo, tam jest wszystko opisane. Najbardziej mi się spodobał ten fragment dotyczący
Ale poczekaj, poczekaj, bo to jest, drodzy Państwo, tutaj stron jest, ja patrzę, patrzę, bo Renata to czytała całe, ja czytałem, czytałem wielokrotnie, upajałem się osiem stron, czego tak. Z tego nic nie wynika.
deklaracja ideowa, <laughs> z którą...
<laughs> Dobrze, no przeczytam to Państwu, jeżeli już jesteśmy detalistami. Lista wspólnych spraw.
Bądźmy, bądźmy.
Słuchaj, usuną politycznych nominatów ze spółek.
No i właśnie to, tutaj bym się zatrzymała na chwilę, bo tam jest naprawdę P S L, partia, która pewnie nasi słuchacze pamiętają właśnie.
A musisz? <laughs> Tak? Przepraszam cię bardzo, to jest nowe P S L i pisze tak. Obsadzanie swoimi ludźmi, w cudzysłowie, publicznych stanowisk od urzędów przez sondaż po spółki oraz tworzenie nowych instytucji tylko po to, by je obsadzić partyjnymi kolegami, to znak firmowy obecnych rządów. Skończymy z tym.
Ale ja sobie przypominam rządy P O P S L, kiedy właśnie to Platforma miała utrapienie z tym, że ludowcy bardzo byli aktywni w obsadzaniu różnymi pociotkami, różnymi znajomymi, działaczami spółek.
Samokrytyka. <laughs> Samokrytyka. Ale wiesz co, ale bo ty się, ty jesteś, jesteś idealistką, przywiązujesz się do tego, co napisali.
Tak, nawet dziennikarze kiedyś pytali Waldemara Pawlaka o jego rodzinę i bardzo krzyczał, że przecież ludzie z P S L u też muszą gdzieś pracować.
No bo muszą, drodzy Państwo.
Pamiętasz słynnego Andrzeja Śmietanko i Elewar, spółki, tak, związane z obrotem zbożem.
Oczywiście, to polityk P S L-u. Dobrze, ale, dobrze, ale ty chcesz, ty chcesz tutaj nicować każde słowo, a ja do tego kompletnie...
Tak, więc jak, jak dzisiaj P S L pisze, to cieszę się, że oni się uderzyli w piersi własne.
Poczekaj, oddajmy głos obywatelom. Cudze. Oddajmy głos obywatelom. Punkt drugi, nie wiem, co to znaczy. Dobrze, lećmy dalej. Zapewnienie konkurencyjnych płac w oświacie, ochronie zdrowia.
No jak to, co to znaczy? Ten obywatelom oddadzą głos w sprawie aborcji, bo przecież ma być referendum w sprawie aborcji.
Słuchaj, ja to prze... przewracam te strony, bo one są mało ważne, drodzy Państwo. Zmienią program szkolny, żeby była szkoła lepsza. Zielona transformacja.
Wiesz, ale te strony, które, które, które są naprawdę ważne, one są tak właśnie mgławicowo opisane.
Uproszczą podatki. Są tu. Mam, słuchaj, nie ma, mama. Drodzy Państwo, od strony piątej się zaczyna. Teraz tak.
Oni generalnie co do zasady dzielą się po połowie, czyli popatrzyli na sondaże, kasiorką się dzielą po połowie i teraz tak.
Tak, miejscami na listach.
Yy, o co oni się bili? Oni się bili o stanowiska w komitecie wyborczym i mamy tak, że Hołownia wskaże mm, pełnomocnika wyborczego, to jest człowiek, który generalnie odpowiada za działanie komitetu, ale pełnomocnika finansowego wskaże P S L. To był duży konflikt, P S L-owcy chcieli kontrolować pieniądze i to dostali. Yy, kolejne ważne elementy.
No ale wiesz, tych jedynek, które, o które tak naprawdę szła gra, nie opisano tam, w których regionach.
Nie, drodzy Państwo, nie, jedynek nie opisali, ale ciekawe jest to, zobacz, że każda z partii powołuje odrębny sztab wyborczy.
No właśnie.
Drodzy Państwo, to tym bardziej potwierdza to, co powiedziała Renata, bo oni, co więcej, oni mają takie plany, że po wyborach, jeżeli każda z formacji będzie mieć odpowiednią liczbę posłów, stworzą własne kluby. Więc to jest pragmatyczny projekt, żeby wejść do Sejmu, a każdy z nich prowadzi własną kampanię. Pie- wydatki. Między pięćdziesiąt dwa i pół procent a czterdzieści siedem i pół procent, tak się to może wahać, ale widzą Państwo, że to mniej więcej po połowie każdy z nich ma wyłożyć na wybory. Subwencja, czyli jeśli wejdą do parlamentu, te pieniądze państwowe, które budżet wypłaca, mają być dzielone po połowie. Natomiast rzeczywiście co do jedynek, ponieważ oni się nie mogli dogadać, P S L uważa, że Hołownia ma zbyt mało kandydatów wyrazistych, to odłożyli decyzję i tylko tak sobie zapisali, że partie zgodnie postanawiają, iż każda z nich zobowiązuje się do zapewnienia po pięćdziesiąt procent kandydatów na posłów na wspólnej liście wyborczej yy, i wystawią też kandydatów do Senatu, więc w sprawie jedynek decyzji nie ma.
Wiesz, akurat tutaj tak, ale akurat rozumiem rację P S L-u, bo rzeczywiście jest tak w polskim systemie, że to jedynka na liście ciągnie wynik całej listy. I domaganie się przez ludzi Hołowni, czy przez samego Hołownię, żeby oni dostali większość jedynek, czy tak jak podawała Gazeta Wyborcza, żeby po prostu kontrolowali to obsadzanie jedynek i, i mieli tam większość swoich ludzi, no to jest po prostu zgubne dla wyniku tej koalicji. No już pamiętajmy też, że koalicja musi mieć osiem procent. Tutaj
Tak, drodzy Państwo, bo oni, bo to jest ważne. O ile PiS na przykład tworząc Zjednoczoną Prawicę po prostu rejestruje swój komitet wyborczy i zaprasza ziobrystów, bielanistów i innych, yy, yy, chciałem powiedzieć, użyć przymiotnika, ale nie użyję, różnych innych gości na swoją listę, tak naprawdę Kaczyński kontroluje dzięki temu pieniądze. Ale próg wyborczy wtedy wynosi pięć procent, a oni stworzyli koalicję, czyli podnoszą sobie próg wyborczy do ośmiu procent.
wiesz, i jest, i teraz jeśli taka lista nie będzie miała znanych polityków, a jednak politycy P S L-u są dużo bardziej rozpoznawalni w terenie niż działacze Hołowni Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, która dopiero tak naprawdę gdzieś tam się tworzy w terenie, no, no po prostu z takimi twarzami ta koalicja może mieć, z takimi nowymi zupełnie twarzami może mieć słabszy wynik. Ale wiesz co, ja w ogóle uważam, że Mm, to jest ryzykowny projekt, dlatego że Hołownia wchodził do polityki jako ten, który ma reprezentować nową jakość w polityce.
Tymczasem wiąże się z najbardziej systemową partią w trzeciej R P.
No wiem, to, to ten pierwszy punkt mi wypominasz, jeszcze raz przeczytam, przeczytam, usuniemy politycznych nominatów ze spółek i urzędów.
jeszcze... tak.
Rzeczy Państwo, drodzy Państwo, P S L to żyw latami
I, je, więc tutaj y, oni absolutnie tracą ten atut y, świeżości, nowości, wiążąc się z P S L-em. A druga strona medalu jest taka, że oni się po prostu sypią.
Dobrze, ale spójrz A, właśnie.
w ostatnich dniach w obwarzanku zostało rozwiązane warszawskim, czyli w okręgu podwarszawskim zostało rozwiązane koło i naprawdę ci państwo się rozstali w takiej atmosferze awantury.
Tak zwany okręg warszawski, zwany obwarzankiem, bo otacza miasto stołeczne Warszawa, które jest oddzielnym okręgiem, ten okręg podwarszawski, tam po prostu przestała istnieć struktura Szymona Hołowni. Posłuchajmy, jak się żegnają z nim dawni działacze.
Szanowni Państwo, podjęliśmy dzisiaj trudną dla nas decyzję.
O opuszczeniu partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Przyszliśmy tu z głowami pełnymi pomysłów.
Sercami pełnymi nadziei.
Chcieliśmy zmieniać Polskę na pokolenia.
Uwierzyliśmy, że razem z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt jest możliwe stworzenie Polski
solidarnej, bezpiecznej i demokratycznej.
Polski równych szans.
To, co miało być nowe, okazało się kopią starego.
Przed nami najważniejsze wybory w wolnej Polsce.
Każdy odpowiedzialny polityk powinien realizować teraz najważniejsze cele.
Ratowanie demokracji, wolności i europejskości.
Nie możemy zgodzić się na stawianie interesu partyjnego czy osobistego
ponad interesem całej demokratycznej wspólnoty.
I drodzy Państwo, to jest kluczowe, że oni obydwaj w tym momencie mają gigantyczne problemy. To chodzi nie tylko o sytuację sondażową, która jest nie najlepsza i dla P S L u i dla Hołowni, ale też sytuację wewnętrzną. Nie wchodząc w szczegóły, Państwo zobaczyli działaczy okręgu podwarszawskiego, tak zwanego obwarzanka, którzy rozstają się z Hołownią. Bez względu na to, co on twierdzi, on twierdzi, że tam były nieprawidłowości w tych strukturach, że on to musiał rozwiązać. Okej, nie działo się dobrze. I gdyby Państwo dzisiaj spojrzeli na mapę Polski, na strukturę Hołowni, strukturę partii, to on nie ma y, kół nawet w niektórych miastach na prawach powiatu. Nawet w bardzo wielu miastach na prawach powiatu. Jednocześnie w P S L u jest taka, taka, takie ciśnienie, że jeżeli ten pierwszy punkt przez lata P S L wypaczał i zajmował polityczne stanowiska w spółkach i urzędach, to kolejnych czterech lat poza strukturą państwa, na której się można żywić, P S L-owcy nie wytrzymają. Jest duża presja na Kosiniaka, a jednocześnie prawdziwy strach we władzach P S L u, że oni po raz pierwszy naprawdę mogą się nie dostać do parlamentu, bo nawet sytuacja trudna na wsi nie powoduje, że im wzrastają sondaże. Więc to jest naprawdę szalupa ratunkowa, na którą obaj wskakują po to tylko, żeby się wślizgnąć do Sejmu.
Słuchaj, ja w ogóle nie wykluczam takiego scenariusza, że jeśli y, oni nie uzyskają tej premii sondażowej oczekiwanej pod koniec Y, lipca, powiedzmy, y, to nie wykluczam, że oni będą chcieli zbudować jednak listę z Koalicją Obywatelską.
Na co liczą?
To będzie łatwiejszy projekt niż budowa y, wspólnej listy, bo P S L nie chciało z Lewicą. Lewica wtedy wystartuje jako odrębny komitet i nie wykluczam, że taka lista powstaje z Koalicją Obywatelską. Oni sobie zresztą zostawili do tego furtkę, bo w tych wystąpieniach powiedzieli, że być może, że oni nie wykluczają, że będzie taka sytuacja, że ktoś dołączy do tego ich projektu. No ale właśnie nie, nie bardzo...
Wiesz, nawet ten, tym porozumieniu, drodzy Państwo, jest punkt, że ym, można to rozszerzyć o inne podmioty y, za obopólną zgodą.
Tak. No więc myślę, że jeśli nie będzie tej premii sondażowej, a nie wydaje mi się, żeby ona mogła być, bo nie bardzo widzę, skąd oni mieliby czerpać, dlatego że na tych, na tych problemach ze zbożem, na problemach zaraz, które będą z owocami miękkimi czy z innymi produktami z Ukrainy, zyskuje Konfederacja. Być może będzie zyskiwała też Koalicja Obywatelska. Nie widzę tych przepływów do P S L-u.
Oni też musieli, drodzy Państwo, przed marszem, który będzie za miesiąc organizowanym przez Platformę, pokazać jakąś inną jakość, dlatego że była coraz większa presja, zwłaszcza na Szymona Hołownię, po tym jak Lewica zadeklarowała, że no my się pojawiamy na marszu Platformy. Lewica jest pragmatyczna, Czarzasty bardzo pragmatycznie, dość blisko Platformy ustawia swoją formację, też bardzo jasno zadeklarował, że w razie wspólnej listy on chętnie tam skoczy, chociaż nie każdy go chce. Ale z Hołownią jest duży problem. Proszę zobaczyć, jak Szymon Hołownia zareagował na te naciski, które były bardzo silne ze strony elektoratu antypisowskiego, żeby wziął udział w marszu.
Dość już tego czarnowictwa, tego smędzenia, tego syfu, tych podsrywanek, te, tego dziecinnego siłowania się w piaskownicy, a kto będzie liderem, a kto nie będzie liderem. Pamiętacie taką sytuację, w, jak myśmy mieli dwadzieścia parę procent, a Platforma kilkanaście? I jak wtedy przychodzili do mnie i mówili, no czy czuje się pan liderem opozycji? Mówili, absolutnie nie. Opozycja nie potrzebuje nikogo takiego jak lider opozycji, bo kogoś takiego nie ma w polskim w systemie, w, jest w Wielkiej Brytanii, jest w, w różnych krajach, ale w Polsce nie ma kogoś takiego. I polska tradycja pokazuje, że trzeba po prostu budować to na partnerstwie i współdziałaniu różnych bloków. Ja mając pełną pozycję do tego, żeby mówić o sobie, proszę bardzo, przed lider opozycji, nie używałem tego, bo uważam, że to głupi koncept jest po prostu. Odpuśćcie sobie, odpuśćmy sobie naprawdę z tym marszem czwartego czerwca. Co to jest za jakaś nowa w dyskusja, która nam zabiera krew, emocje i wszystko inne. czwartego czerwca jest czwartego czerwca. Co zrobimy czwartego czerwca? To się wiem, czy to jest wydarzenie, które zmieni losy świata, czy PiS się od tego rozpadnie, czy że my pomaszerujemy w Warszawie. Pamiętacie marsze w dziewiętnastym roku przed wyborami w, do Parlamentu Europejskiego? Pamiętacie te sondaże, w, które wtedy pokazywały wspaniałe zwycięstwo, marsz europejski przez cały czas. Marszami w Warszawie wyborów się nie wygrywa. I oczywiście, że pewnie jakaś część naszych działaczy na tym marszu będzie. Natomiast słuchajcie, czwartego czerwca i, i super, że będzie, bardzo się z tego cieszę. Natomiast czwartego czerwca to jest, jak wiecie, data specjalna w kalendarzu Polaków, w naszym też, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. I my od dawna mamy poplanowane rzeczy w całej Polsce, właśnie ze względu na to, że to tak specjalna data. I dzisiaj ja uważam, że musimy być wszędzie, nie tylko w Warszawie, jeżeli chcemy na jesieni te wybory wygrać.
Natomiast jesteśmy oczywiście otwarci. Do czwartego czerwca jest mnóstwo, mnóstwo czasu, w, w, w którym można różne decyzje podejmować. Na razie komunikat, który ja słyszałem, jest bardzo prosty. Wypowiedział go Jan Grabiec, rzecznik Platformy Obywatelskiej. To jest marsz Platformy Obywatelskiej, organizowany przez Platformę Obywatelską. Inne partie nie są zaproszone. Słyszałem to chyba w Radiu Z na, na własne uszy. Nie zapraszamy przedstawicieli innych partii. No to nie zapraszacie, to nie zapraszamy. No, my będziemy robili w tym, w tym dniu swoje i, i naprawdę błagam, bo tu się zaczyna nowa dyskusja o jednej liście. To znaczy szukanie magicznych pigułek, które sprawią, że nagle się wszystko odwróci.
Po czym, drodzy Państwo, no słyszeli Państwo, co Szymon Hołownia y, powiedział, po czym napisał na Twitterze, żeby nie manipulować. Powiedział, powiedziałem wyraźnie, idźcie na marsz, kto tylko chce, nasi ludzie też tam pewnie będą. Odpuśćcie sobie bratobójcze dyskusje nad listą obecności i obrzucanie się błotem. Wcześniej mówił, żeby sobie z marszem odpuścić, więc on generalnie też coraz trudniej mu było znosić ciśnienie, które wywierał na niego Donald Tusk, które wywierała na niego, na niego elektorat opozycyjny, antypisowski, więc dla niego to jest jakieś takie wyjście do przodu. Zwracam uwagę jeszcze na jedno i to jest taki element presji moralnej. Całą serię tweetów na temat tego marszu napisała Magdalena Filiks i w jednym z tych tweetów yy, wprost zwróciła się do Szymona Hołowni. Chciałabym jedno ważne zdanie do ciebie, Szymonie. Mówisz, że nie jesteś liderem opozycji, otóż stałeś się nim. Część moich przyjaciół poszła za tobą jak w dym. Teraz odpowiadasz za to, co oswoiłeś. Życząc dobrze Polsce, życzę tobie, żebyś o tym pamiętał. No to tak do małego księcia nawiązanie, więc bardzo mocny taki nacisk, więc on, on się stara z trudnej sytuacji, a dzisiaj poprzez ten sojusz oni jednak z Kosiniakiem uciekają trochę do przodu.
Nawiązanie do Małego Księcia. Wiesz, ale nie rozumiem tego zachowania. Rozmawiałam też w Onet Opinie z Pawłem Zalewskim, który robił wszystko przez sześć minut rozmowy, żeby nie powiedzieć, że na ten marsz nie pójdzie. Ja nie rozumiem, dlaczego liderzy tych mniejszych partii opozycyjnych zachowują się w taki sposób. Dlaczego tak kluczą? Dlaczego tak unikają tego, żeby się pokazać z tym Tuskiem? Przecież oczekiwanie elektoratu opozycyjnego jest takie, żeby oni pokazali, że coś są w stanie wspólnie zrobić. Więc taka manifestacja czwartego czerwca, która jest przeciwko rządom PiSu, przeciwko korupcji politycznej, łamaniu demokracji i tak dalej, i tak dalej, jest ileś, wyprowadzaniu Polski z Unii Europejskiej jest ileś tych punktów, to chyba wszystkie partie opozycyjne są zgodne, może poza Konfederacją, że należy skończyć z tym w Polsce.
Renata, tylko, okej, tylko
Słuchaj, ludzie widzą, jakie są notowania tych partii w sondażach I też moim zdaniem elektorat Hołowni jest rozczarowany tymi jego ciągłymi fochami.
Ale zobacz.
Gdyby on poszedł, gdyby oni wszyscy stanęli w pierwszym szeregu w tym marszu i poprowadzili marsz razem z Tuskiem, to myślę, że y, mogliby na tym tylko zyskać wizerunkowo.
Dobrze, tylko rozjeżdżają się tu dwie rzeczywistości, drodzy Państwo. Yy, zwracam uwagę, cytując Państwu, czy opisując te nastroje, które są po stronie opozycji, na przykład na wpis Hanny Gill-Piątek. To była pierwsza posłanka, którą Hołownia zrekrutował i pierwsza posłanka, która go opuściła. I ona jasno wzywa do udziału w tym marszu. Te struktury, które od Hołowni odchodzą, one też w dużej mierze odchodzą bez względu na to, co on powie, dlatego, że nie zgadzają się z taką polityką jednak dystansowania się od największej partii opozycyjnej, od Platformy. Część w ogóle z nich wywodzi się z Platformy. Tylko to są dwie rzeczywistości. Jest rzeczywistość posłów szeregowych czy działaczy i elektoratu, który mówi idźcie razem, bo pobijecie PiS, i jest inna rzeczywistość ambicji liderów. Jakby nie ma żadnych wątpliwości, że Hołownia chce być ważny, chce zajmować ważne stanowisko i zakłada, że jeżeli przyjdzie na marsz, który organizuje Tusk, będzie to oznaczać wasalizację jego jako polityka, a zatem odbierze mu szansę na samodzielną pozycję polityczną. Mówimy głównie o ambicjach. No, zgadzam się z tobą, że jeżeli on budował siłę, siłę nową, niezależną, która miała być zmianą, a tworzył z P S L-em, no...
No tak, ale to jest bzdura. Ale to jest bzdura, bo... Ale to się, ale to się już skończyło, wiesz, i on powinien pokazać, że jest w stanie współpracować z innymi liderami opozycji, nie tylko z Kosiniakiem-Kamyszem, bo oni się ustawiają dzisiaj trochę z boku. Oni mówią, my chcemy być trzecią drogą, oczywiście chcemy współpracować, bo to też jest zapisane w tej umowie koalicyjnej bardzo szerokiej, że oni będą tworzyć rząd po wyborach. Tylko że wyborcy dzisiaj w to nie wierzą, bo oni nie wykonują żadnego gestu, z którego by wynikało, że są w stanie współpracować, że w ogóle w tej opozycji są jakieś pozytywne emocje. Dzisiaj jest tylko dystansowanie się. No naprawdę Hołownia, który stracił tyle w sondażach, nie zbuduje swojej pozycji na kolejnych fochach, bo on przez cały czas jest sfochowany, on jest obrażony, że albo się do niego listu nie wysłało, albo się nie, Tusk go nie zaprosił, albo go nie pogłaskał, albo go nie potrzymał za rękę. No po prostu naprawdę dosyć tego.
Panie przewodniczący, mógł pan przyjść na marsz, pogłaskałby, wziąłby za rękę, przytuliłby, nie?
Jak stanęliby razem. Dokładnie. Kiedyś Hołownia mówił, że nie będzie siadał na kolankach Tuskowi, więc może mógłby nawet usiąść mu na kolankach, ale,
Byłoby miło. Ale wtedy nie chciał, nie chciał za rączkę, wtedy też z Kosiniakiem, ale to się zmieniło, <laughs> wiesz.
ale wiesz, ale ja y, mówię ironicznie, bo to jest dziecinada. To jest dziecinada. Gdyby rzeczywiście chodziło o Polskę, to oni by powiedzieli, dobra, jest wezwanie, przychodzimy, chcemy iść z Polakami, bo rzeczywiście dzieje się w Polsce źle. A w momencie, kiedy każdy zaczyna kalkulować, każdy zaczyna właśnie taką politykę uników stosować, Hołownia będzie w Lesznie, bo tam był najlepszy wynik w wyborach czwartego czerwca, no po prostu to jest jakaś dziecinada.
To jest sytuacja w Polsce rzeczywiście zagrożona demokracja, jakaś sytuacja nadzwyczajna, czy nie?
Drodzy Państwo, ale,
Czy można sobie pozwolić na to, żeby się jakimiś ambicyjkami małymi kierować?
ale traktujmy to, tak jak powiedziałaś, traktujmy to doraźnie, drodzy Państwo, to znaczy oni sklecili coś na razie, podpisali sobie bardzo ogólne porozumienie, pełne słusznych postulatów, plus podział pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jeśli chodzi o stanowiska i pieniądze. Natomiast
No ale za tą deklarację w sprawach spółek to na pewno będę ich trzymać za słowo.
wiem, ty jesteś bezwzględna, już jak ich dopadłaś, to nie odpuścisz. Oczywiście, drodzy Państwo, jak będziecie rządzić, to będziemy wam patrzeć na, na, na rączki i na kolanka, ale yy, zdjęli z siebie na pewno napięcie.
Zachowamy sobie tę umowę.
Yy, Tusk yy, i na Twitterze, no nie powiedziałem, że im pogratulował, ale wezwał do, do wspólnego marszu naprzód. Kosiniak mu podziękował. Posłuchajmy jeszcze Donalda Tuska, który w mijających dniach był na Podkarpaciu, w Jaskini Lwa, tam gdzie Prawo i Sprawiedliwość osiąga najlepsze rezultaty. Donald Tusk w Tarnobrzegu o współpracy właśnie P S L-em i z Hołownią.
To nie ja podjąłem decyzję, to podjęli decyzję pan Hołownia i pan Kosiniak-Kamysz, że chcą iść ze sobą. Ja chcę wam powiedzieć, że ja uważam, że to jest błąd, ale mają prawo tak zrobić. Oni mają inną kalkulację. Ale chcę wam powiedzieć, że mogę się z nimi nie zgadzać w tej sprawie, ale Kosiniak-Kamysz i Szymon Hołownia to są ludzie przyzwoici, którzy nigdy nie zdradzą podstawowego etosu polityka, którzy nie wezmą łapówki, którzy nie wsadzą całej rodziny do spółki Skarbu Państwa, którzy nie ukradną mediów publicznych. Mo- możemy się z nimi nie zgadzać, ale ja chcę z nimi współpracować i będę współpracował. To są patrioci i będę o nich dobrze mówił wyłącznie.
Panie Donaldzie Tusku, może powinien pan wysłać kwiaty. Ja postuluję właśnie, żeby bukiet kwiatów dla Szymona Hołowni i wtedy może zdecyduje się na ten marsz pójść.
I bombonierka.
Bombonierkę.
Drodzy Państwo, tym, tym bombowym prezentem dla Szymona Hołowni, zakładając, że jeszcze nie raz będziemy <laughs> rozmawiać o ich współpracy, ich na wzajemnych dąsach, kończymy część pierwszą, zajmiemy się w części drugiej stanu wyjątkowego Jarosławem Kaczyńskim, który wrócił. Bardzo nas rozczarował, my uwielbiamy, zwłaszcza ja. Renata ma, Renata ma taką pasję, że ona te spółki, wiedzą państwo, spółki, spółki, spółki. I cały czas by ich chciała kontrolować. Ja mam inną pasję, ja uwielbiam dokonać egzegezy prezesa. Prezes mnie bardzo rozczarował, bo powtarzał rzeczy, które już wielokrotnie słyszałem. Otóż prezes był z kolei na Lubelszczyźnie, mówił o tym, że Polska była rozkradana, że jest zły liberalizm, był zły Balcerowicz. Mówił też o modelu polaryzacyjno-dyfuzyjnym, co nawet by mnie satysfakcjonowało, tylko słyszałem o tym wiele razy, ale postaramy się nawet w tych trudnych warunkach w wystąpieniu prezesa, bo ono było unikatowe, prawdopodobnie przez najbliższe tygodnie nie zobaczymy i nie usłyszymy żadnego innego. Bo prezes wciąż, i tutaj mówię bez cienia kpiny, nie domaga zdrowotnie i to było widać podczas wystąpienia w Janowie.
Więc trzeba się cieszyć tymi krótkimi chwilami z prezesem, które nam są dane, bo prezes też coś ciekawego wygrzebał w swoich teczkach. Donald Tusk prowadził z Kaczyńskim polemikę na odległość, włączał się do tego, gdzieś tam podskakiwał Mateusz Morawiecki, który chyba się trochę umacnia w obozie władzy, bo coś się dzieje w telewizji państwowej, tam nastąpiła zmiana, <laughs> dobra zmiana albo, albo zła zmiana, zobaczymy, ale może być to wpisywane w tło umacniania się Mateusza Morawieckiego, więc zapraszamy Państwa na część drugą stanu wyjątkowego.
To jest Stan Wyjątkowy.
Dalszej części podcastu słuchasz dzięki pakietowi Onet Premium.